Cześć. To taki mały dodatek do tych trzech filmów, które wcześniej, mam nadzieję, oglądaliście. Jesteśmy w miejscowości Przesieka i wybieramy się do wodospadu Podgórnej. Samochód zostawiliśmy na parkingu na dole. Parking na chwilę obecną jest bezpłatny. I ulicą Droga do wodospadu doszliśmy do szlaku czarno-zielonego. Jeśli słyszycie, to jest właśnie potok, który tu płynie. I wiewiórka. To jest jeden z wodospadów w okolicy, mniej znany, ale równie, równie piękny. Już nie może zdecydować. Przy tym wodospadzie można zanurzyć swe ciało i często ludzie, którzy preferują morsowanie, zanurzają się w tej wodzie.
To jest to?
Tak. Wodospad Podgórnej, wysokość 10 metrów, tak podają internety. Kilka platform widokowych. Potem wejdziemy tam na górę i zobaczymy wodospad z górnego poziomu.
Nurkujemy. Bez sprzętu, ale nurkujemy.
Spotkaliśmy grupę morsów. Niewielką, bo niewielką, ale natknęliśmy się na nich. Co?
Nic. Ale czysta woda.
Już zanurkowałeś?
Taki akwen byłby. O, no parę razy.
Zadowolony?
No.
Życia?
No to kończymy naszą przygodę z wodospadem. Było szybko, miło i przyjemnie. Czysta woda, zimna. Do następnego. Nie nurka. <laughs>